Jak sprawić, by dziecko, dzieci pokochały las bardziej niż ekran? Proszę opowiedzieć o budowaniu prawdziwej więzi z naturą.
Tak, prawdziwa więź to w ogóle jest nasz konik tutaj fundacji, dlatego że czym innym jest dobra relacja, czym innym jest takie bycie w lesie prozdrowotne. Nam chodzi o budowanie więzi, a więc czegoś bardzo bliskiego, czegoś, co, co spowoduje, że dla dziecka las będzie częścią domu tak naprawdę, że będzie e, chciał do lasu, ponieważ to jest miejsce, w którym się czuje bardzo dobrze. Ale właśnie, nie sam. Tym, tym sposobem, który odkryliśmy, cudownym sposobem, jest to, że dziecko wchodzi do lasu, bo jest tam z kimś, kto jest dla niego bardzo ważny. No tym kimś najczęściej jest właśnie mama, tata, rodzina albo zaprzy-, zaprzyjaźniona rodzina, która również do lasu daje się wyciągnąć. No i wtedy wyjście do lasu jest czymś podwójnie przyjemnym, bo po prostu jestem z mamą, z tatą, a na dodatek jestem w miejscu, gdzie, jak my to mówimy w fundacji, łatwiej jest być dzieckiem i łatwiej jest być rodzicem, czyli miejscem takim bardzo prorodzinnym.
Mhm. Rozumiem. Czy kontakt z przyrodą może zastąpić terapię? Jak las wpływa na rozwój emocjonalny i intelektualny dzieci?
Sam kontakt z przyrodą nie, ale kontakt z przyrodą, którym, któremu towarzyszy pogłębiająca się więź rodzinna, jak najbardziej. To jest najlepszy rodzaj profilaktyki, jaki znamy. Wszelkich tak naprawdę zagrożeń, które, które no, mogą spotkać dziecko. Nie znamy takiej sytuacji, w której dziecko nie poszłoby za swoim takim wewnętrznym, wewnętrznym zazewem, za, za tym, że las nas wzywa, dziecko wzywa i to na dziecko bardzo oddziaływuje, ale pod warunkiem, że jest z tyłu ktoś, kto da mu poczucie bezpieczeństwa, kto jest jego takim przewodnikiem leśnym, kimś zaufanym.
Rozumiem.
Natomiast rozwój intelektualny i emocjonalny w lesie odbywa się w bardzo szczególny sposób. Ten emocjonalny polega na regulacji emocjonalnej. Las reguluje i dzieci, i nas dorosłych, dlatego nam jest łatwiej być rodzicami, bo jesteśmy bardziej zrelaksowani.
Mhm.
A z kolei dzieciom łatwiej jest być dziećmi, bo y, dlatego, że las budzi w dzieciach takie instynkty, które są y, do niego, w niego zaprogramowane. Ciekawość, y, umiejętność wykorzystania każdego elementu lasu do tego, żeby zbudować sobie jakiś taki właśnie, takie miejsce zabawy.
No i oczywiście ta ciekawość, która prowadzi go do przeróżnych odkryć, no i pojawia się wątek edukacyjny. Wystarczy tylko podążać za dzieckiem w tym momencie, no i te odkrycia komentować.
Jakie błędy popełniamy, próbując zainteresować dzieci naturą?
No, to jest bardzo, <laughs> bardzo ważne pytanie. Bardzo dziękuję, że ono tu pada, ponieważ my często popełniamy taki podstawowy błąd, że tak bardzo chcemy, żeby dzieci szły z nami do lasu, że wszystko palimy.
Mhm.
Że, że to jest taki trochę przymus, który, który wywieramy i wtedy dzieci nie idą z nami, tylko idą do lasu, bo to gdzieś nam jest potrzebne, <laughs> żeby dzieci jakby tutaj robiły to, co tak dla nas jest ważne. A to chodzi o to, żeby dzieci szły z nami do lasu. To jest różnica.
Mhm.
Czy idą do lasu, ponieważ to spełnia oczekiwania rodziców, czy idą z mamą, tatą, czy z grupą, czy z swoim ulubionym prowadzącym, jeżeli to jest szkoła leśna, czy przedszkole, idą do lasu i wtedy, i wtedy no, nie jest już nic więcej potrzebne. Także tym błędem jest właśnie staranie się, żeby to było tak, jak my sobie wymyśliliśmy i taki brak wiary w to, że naprawdę las, las da dziecku wszystko, co potrzeba, pod warunkiem, że z tyłu będzie ktoś, kto da mu to takie poczucie właśnie bezpieczeństwa, pozwoli mu na ciekawość i tak dalej.
No tak, bo teraz dzieci to wybierają ekrany, jak rodzic pozwoli, a nie, nie wyjście na dwór.
Tak, prowadzimy od dziesięciu lat wyjścia, wyprawy wielodniowe, takie właśnie, znaczy stacjonarne, ale wychodzimy do lasu. Nie zdarzyło się, że, nie zdarzyło się ani razu, żeby dzieci zerknęły na ekrany w trakcie naszych wypraw. Pomagają im w tym rodzice, ale pomagają na zasadzie nie, że zakazowej, tylko po prostu wspierają ich w takich trudniejszych momentach. Czy to się ktoś potknie, czy przewróci, czy trochę się robi nudno, więc od tego właśnie <laughs> rodzic tutaj jest, żeby mu w tym momencie pomógł, bo już w następnym jest okej, nie? Także nie zdarzyło się nam, żeby ktoś, ktoś tutaj um, korzystał z ekranów. Nie ma takiej potrzeby.
A, y, mhm. A czy, y, bo dziecko jak się rodzi, tam później, ym, jak jest starsze, to chyba ono ma taki swój instynkt, bardziej do przyrody ciągnie.
Jak jest starszy, tak?
Natomiast tak, jak jest starsze, taki wrodzony instynkt do przyrody i my jako rodzice wielo-, bardzo często jakby im zabieramy tę taką wrodzoną spójność z naturą. Właśnie przez to, że wygodniej nam jest posadzić przed telewizorem, zostawić... Wol-, tak.
No tak, to jest rzeczywiście taki cywilizacyjny problem, który mamy, o przeróżnych fatalnych konsekwencjach.
Mhm. Mhm.
Natomiast Dziecko generalnie idzie za rodzicem, więc tutaj wiek w zasadzie nie ma znaczenia. Ten instynkt zabawy takiej właśnie swobodnej, patykami, runem leśnym, czymkolwiek, listkami jest od bardzo wczesnych lat. Potem może być tylko wzmacniany i taki pielęgnowany, żeby czasem nie zniknął. <laughs> Stąd też właśnie ważny jest rytm, który możemy wypracować sobie w rodzinie. No i tutaj to właściwie jest wszystko, co trzeba zrobić. Nie, nie widzimy żadnych symptomów takich, że, że jeżeli jest dobra relacja w systemie rodzinnym, że to nie przenosi się do lasu i jest tam jeszcze lepsza. Właśnie to jest to, że las jest takim miejscem chyba ostatnim <laughs> prorodzinnym w tym takim pełnym tego słowa znaczeniu. Las, no w sensie każdy teren przyrodniczy, prawda?